Witam Was serdecznie w nowym vlogu. Jest niedziela 15 marca i tak spędzamy kwarantannę. Mam nadzieję, że widać różnicę pomiędzy tą deską a tą deską, bo to jest efekt prawie 2 godzin szorowania na kolanach dwóch osób. Po prostu nigdy w życiu jeszcze czegoś tak strasznego <laughs> nie myłam. Nigdy się tak nie zmęczyłam przy sprzątaniu. Ten etap będzie też przy odcinku o urządzaniu balkonu, ale to jest po prostu dramat. Procedura jest taka, że szorujemy w sumie na zmianę po 3 deski. W sumie jest ich chyba 29,5. I po 3 deski jedziemy od jednego boku do drugiego boku. Jedna osoba szoruje, druga osoba zbiera ścierką. I co 3 deski woda wygląda tak. Trzeba w jednym i drugim wszystko wymieniać, wszystko szykować od nowa. I to szorowanie to jest takie, że się siedzi na kolanach i zapiera dwiema <laughs> rękoma i szoruje. Po prostu dramat. Ten balkon chyba nie był od 5 lat myty. Po prostu od nowości nie był myty nigdy tak jak należy. I tak to teraz wygląda. No ale wydaje mi się, że naprawdę widać. No widzicie tu, tu a tu <laughs> różnicy w kolorze. Także tak to wygląda. No jeszcze zostało 9,5 deski. Tomek jest umówiony właśnie na bieganie z kolegą. Także spróbuję kontynuować sama. Zobaczymy, czy umrę, czy nie umrę, ale myślę, że jeszcze z półtorej, dwie godziny, jak będę sama, mi zleci i byłoby gotowe. Jeszcze się strasznie chlapią przy tym barierki, więc na samym końcu będzie trzeba jeszcze przemyć wszystkie barierki, tutaj boczki, no ale to już będzie kosmetyka. Przy tym wszystkim, co tutaj się dzieje, to będzie naprawdę przyjemność. Także spróbuję kontynuować dalej i zobaczymy, jak będzie. Wczoraj zamknęli nam kraj w ogóle <laughs> wieczorem do 19 kwietnia. Powiem Wam jeszcze pewnie co nieco na ten temat później, ale tuż przed tym zdążyła mi przejść przez granicę paczka. Znaczy ja nie wiem w zasadzie, czy paczki zagraniczne będą totalnie wstrzymane, czy tylko opóźnione, ale przyszła. I to jest paczka z Happiness Boutique. Ja wcześniej z nimi nie miałam kontaktu, nie współpracowałam. Pierwszy raz teraz zapytali mnie, czy chciałabym sobie coś wybrać. Stwierdziłam, oglądając stronę, że spróbuję, wybiorę coś. Mam też dla Was kod zniżkowy i wszystko będzie w informacji pod filmem. I wybrałam dwie rzeczy, nie otwierałam ich, <laughs> są zamknięte, więc to będzie moje pierwsze wrażenie i myślę, że otworzymy sobie je tutaj razem, tylko już widzę, że jedną ręką może być nie najłatwiej. No i dobrze, spróbujemy w taki sposób. To jest, z tego co mi wiadomo, sklep niemiecki z niemieckimi wyrobami, więc liczę na to, że są adekwatne do cen. Ceny są Umiarkowany powiedziałabym, jak u polskiego jubilera. O, tu są kolczyki, takie łezki jakby. Uważam, że są prześliczne, są bardzo minimalistyczne i miałam co do nich pewne oczekiwania i oczekiwania póki co są spełnione. Zaraz je jeszcze wyjmę z pudełeczka i zobaczę dokładnie, ale o tak. Bardzo mi się podoba, wiecie co? To, że tutaj ta końcóweczka tej łezki jest zrobiona w taki naprawdę minimalistyczny sposób, a nie ma żadnego takiego grubaśnego łączenia, co może się przekładać na to, że one będą też bardzo delikatne pod względem właściwości mechanicznych, no ale bez przesady, za kolczyki się nie szarpie, także myślę, że przeżyją normalne użytkowanie w pełni. No, są bardzo ładne. A druga rzecz, może to tutaj usunę już. Druga rzecz to jest naszyjnik, o, śliczny jest. To jest naszyjnik, który ma dwie warstwy takie. Jedna warstwa ze zwisającymi takimi ala monetkami i druga warstwa po prostu sznureczek. Też jest taki bardzo delikatny. No, podobają mi się, jestem zadowolona. Także linki do nich dam Wam w opisie, kod zniżkowy również. Jeszcze jedna rzecz zdążyła do mnie przyjść z Niemiec. W momencie, kiedy zamawiałam olej do tarasu, wiecie, że zawsze trzeba, no nie wiem, czy wiecie, no w każdym razie trzeba dobić do około 50 euro z paczką, żeby za darmo ją wysyłali do Szwajcarii. I dobijając wzięłam sobie tabletki do zmywarki, ale ja chyba nie zdawałam sobie sprawy z tego, co ja kupiłam. To jest moja dłoń, to jest paczka tabletek. Ja myślę, że jeżeli zamknęli nam kraj nawet na rok, to prawdopodobnie starczy mi tych tabletek. To jest 6 zwykłych pudełek z tabletkami do zmywarki. Oszalałam chyba. Zabieram się teraz za nasz wtorkowy obiad. W ogóle w międzyczasie kręcę Wam znowu foodbooka z tygodnia, no, <laughs> wymuszonego tygodnia bez zakupów. W każdym razie będę Wam pokazywała, co jemy na kwarantannie. I z racji tego, że robimy te szoty imbirowe, ja mam dużo startego imbiru, czy zmielonego imbiru i stwierdziłam, że go wykorzystam. On już nie jest tak intensywny jak normalnie, no bo jest kilkukrotnie, chyba 3 razy albo 4 nawet go namaczałam i spijaliśmy to, co z niego wychodzi, więc można go użyć naprawdę sporo do dania. I zrobię nam taki makaron z warzywami po azjatycku. Mam tutaj jeszcze pół paczki takiego makaronu i przesmażę ten imbir, czosnek. Mam tutaj dwie marchewki, których użyję. Mam tutaj też kilka pieczarek, których użyję do tego przepisu. Użyję też natki pietruszki, soku z cytryny, oleju sezamowego, sosu rybnego, sosu sojowego. To jest taki sos sojowy zagęszczony, słodki z Tajwanu jeszcze. I Po prostu użyję go jako sosu sojowego oraz czegoś słodkiego. Już nie będę dodawała syropu klonowego ani miodu, który zwykle bym dodała, ponieważ to będzie sos z dodatkiem masła orzechowego. I zwykle jak robię takie azjatyckie przepisy z sosem z masła orzechowego, dodaję coś słodkiego też. To jest masło niesłodkie, <laughs> dlatego tym bardziej. W każdym razie ten sos sojowy już chyba starczy za słodycz. Tu mam masło klarowane do przesmażenia, fistaszki jeszcze jako dodatek, taki, żeby to było bardziej białkowe i treściwe, i jeszcze mam nasiona sezamu. I zastanawiam się nad dorzuceniem tutaj chociaż pół słoika ciecierzycy, ale na razie się zastanawiam i nie wiem, co z tego zastanawiania wyjdzie, ale dam Wam znać. Robię też rano, nastawiłam zakwas na chleb, wieczorem zrobię ciasto i jutro rano upiekę chleb. Będziemy mieli na home office'owy lunch. No i tyle na razie, jeśli chodzi o postępy kulinarne. Jeszcze mamy tutaj kapustę, która już się kisi, już zaczyna śmierdzić i bulgotać. Ona <laughs> stoi w takiej starej patelni, ponieważ nie mam niczego tak dużego, co byłoby głębokie, a to lubi przeciekać. Natomiast ten kamienny blat bardzo się nie lubi z takimi kwaśnymi rzeczami, więc nie chcę, żeby mi to przeciekło na ten kamień bezpośrednio. To stoi w głębokim talerzu, a to po prostu stoi w patelni. Warzywa z toną imbiru mam już przesmażone wstępnie. Makaron mam też przygotowany i wiecie co, przypomniałam sobie, że ja mam zamrożony taki groszek i ja właśnie tego groszku użyję. Nie, że całą paczkę, ale tak gdzieś 1/3 tej paczki. Tu mam już obrany czosnek, to jeszcze muszę posiekać i zrobiłam jeszcze sos w międzyczasie. I sos składa się, jak mówiłam, z masła orzechowego, tego słodkiego sosu sojowego, sosu rybnego, wody trochę z makaronu, takiej wiecie, skrobiowej, ciepłej, soku z cytryny i jeszcze dodałam tutaj trochę sosu ostrego, bo o tym jednym elemencie zapomniałam. No i tak wygląda finalny sos i zaraz będziemy składać danie do końca. No słuchajcie, mamy czwartek, praktycznie <laughs> kończymy już tego vloga, ale chciałam Wam troszeczkę jeszcze powiedzieć na temat tego, co dzieje się w tym kraju, a dzieje się, no grubo się dzieje. Jest dziwnie bardzo, ponieważ z jednej strony jest taki jakby blok światopoglądowy mówiący o tym, że nic się nie dzieje, ludzie, widać dzieciaki po prostu, czy nastolatków widać, łażących razem, siedzących razem na ławkach, palących razem papierosy. No jakby nic się nie działo, jakby byli po prostu nieśmiertelni. To samo niestety ze starszym pokoleniem, tłumnie idzie po rogaliczka na przerwę kawową poranną, bo musi zjeść tego rogaliczka i koniec, kropka. I też mnóstwo osób w dalszym ciągu chodzi do pracy, bo też takie mają zawody, że muszą być w pracy stacjonarnie. I jest drugi blok histeryzujący, na przykład ja, gdzie od soboty, mamy czwartek, od soboty wieczorem w ogóle nie byłam na dworze, w ogóle, byłam tylko na balkonie i to jest wszystko.
No i nie wiem, jak się odnaleźć w tych dwóch światach, co dalej robić. Dzisiaj znowu ogłosili 800 nowych zachorowań w Szwajcarii, mimo że w ostatnich dniach już ogłaszali ich zdecydowanie mniej codziennie, ponieważ oficjalnie mówią o tym, że przestali robić testy. Tak masowo robią testy tylko w przypadku bezpośredniego zagrożenia życia u osób, które były w krajach tych zagrożonych, tylko że nie wiem od kiedy inne kraje są bardziej zagrożone niż my, bo my jesteśmy po prostu zaraz za Włochami, jeśli chodzi o liczbę zachorowań na liczbę mieszkańców, także jest to trochę śmieszne, że Włochy dalej się uważa tutaj za takie bej fuj, a jak ktoś po prostu był w Szwajcarii, to cacy. No i jeszcze osoby w grupie ryzyka się testuje, taki jest oficjalne jakby ogłoszenie, więc jest to tym bardziej przerażające, że znowu mamy 800 osób. Jeżeli faktycznie jest tak, że testują tylko te z bezpośrednim zagrożeniem, no to jest to absolutny dramat, więc możliwe, że zaraz nam zamkną cały kraj już totalnie. Ogólnie zamknęli kraj, w weekend ogłosili, że zamykają szkoły. Do 19 kwietnia jest takie, wiecie, napięcie i pozamykane różne miejsca i różne instytucje. Ale tak poza tym to dzieje się jakby nic. O właśnie, patrzę przez okno, idą sobie, idzie dwóch dziadków na spacerek i mijają się z panią z wózkiem. No dobrze, nie jest to może duża grupa ludzi, <laughs> ale jednak. Także ja nie wiem, o co chodzi z tym narodem. Bardzo fajny artykuł napisała Blabli Blue na temat tego, jak Szwajcarzy podchodzą do koronawirusa, więc jeżeli chcecie wiedzieć coś więcej od kogoś, kto ma pojęcie, o czym mówi, a nie tylko tak jak ja, wydaje mi się, to odsyłam Was tam. Tymczasem żegnam się z Wami już w tym vlogu i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się zdrowo, pa pa!